Mam rybę, ale to jest ładna ryba. Bije okoniowo.
Ładny.
Stary jest piękny.
O kurwa!
<laughs> Nie, jest cudowny.
Biorę go dla mamy.
Weź go dla mamy. Daję ci tyle przynęt. <laughs> Nie, to jest cudowny okoń.
O, ale śliczny.
Ale zażar, ale zażar.
Ty, nie sądziłem, że aż taki ładny będzie z tego, ty.
Ty.
Garbus.
Ach.
Ja pierniczę, ostatnie łowienie do stycznia.
Jest piękna sztuka, słuchajcie. Co mogę powiedzieć? Fajnie przyfandolił, kolor złoto, srebrna główka. Łowimy z Maciejem dalej. Maciek ma rybę?
Nie.
Ach, było blisko.
Puścił.
Co?
Rozwalił mi nie.
Leci dla mamy Maćka na obiadek.
Właśnie.